Ready, steady, go!
Poszły konie po betonie. Moi drodzy, witamy was serdecznie. Kolejny odcinek Jak Żyć. Kolejny raz będziemy przypatrywać się perypetiom rodziny, poznawać ich sekrety.
Ale oby to było takie Pozytywne, bo ostatnio to nie mamy takiej serii, że to wszystko idzie so far so good zgodnie z planem.
pozytywne.
Oh, Hollywood!
Albo zaczynajmy, moi drodzy. Kolejny odcinek przed nami. Liczymy na emocje, zwroty akcji i na to wszystko, co tak bardzo lubimy, czyli po prostu na... Na co?
Na dobrą grę aktorską w wykonaniu kobiet.
Dokładnie tak. Zatem otwieram nasz program już.
Ja jestem pan Tik-Tak. Sekrety rodziny to mój znak. Tak, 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 to ja Tik-Tak.
A ta dziewczyna to jest fajna szprycha. A nie, przepraszam, to tak nie miało być. Dobrze.
Dawaj szprycha.
Sekrety rodziny. To logo nigdy mi się nie znudzi.
Gdzie będzie się toczyła akcja?
25-letnia Oliwia Wiktorowicz od 2 miesięcy pracuje u swojego ojca Krzysztofa, właściciela firmy logistycznej.
Firma się po prostu nazywa firma logistyczna, to mi się podoba.
Chyba żartujesz, tato, przecież ja też mam skończone studia.
No i co z tego, ale brak ci doświadczenia.
Ale ta Oliwia to taka, powiem ci...
A ona tu już pracuje 2 lata.
Nie wierzysz we mnie. Nawet nie chcesz dać mi szansy.
Tylko wyrna.
Oj, bardzo sympatyczna.
Bo naprawdę stracę cierpliwość.
Ja nie zamierzam się uczyć od Julki.
Ależ ona dobrze wygląda.
Ja bym ją po prostu zrobił dyrektorką marketingu.
A, i powiedz Julce, żeby przygotowała mi umowę, o którą ją wczoraj prosiłem. Jasne?
I porządek w papierach musi być.
Ojciec w ogóle nie chciał mnie słuchać. Byłam wściekła, bo wszystkie poważne zadania powierzał Julce.
Bardzo dobrze ona wygląda.
Przygotuj mi wydruk wszystkich zamówień z tego miesiąca i skseruj te dokumenty.
Tylko nie popierdol tych papierów.
Twój ojciec prosił mnie wczoraj o przygotowanie umowy. A dzisiaj chcę zamówienia. Masz z tym jakiś problem? Ja nie po to kończyłam studia, żeby jak małpa wklepywać dane.
<laughs>
Takich jak ona było w tym mieście na pęczki.
Ale takich jak ty, kochana, jest bardzo mało.
Wiesz, co by było, jakbym tego nie sprawdził?
Nie rozumiem. W umowie było wszystko dobrze, sama to przecież sprawdzałam.
To źle sprawdziłaś. Julka!
No i doigrała się. A mnie wcale nie było przykro.
Pozmieniała to wszystko.
Na gang.
Nie wiem, jak to możliwe. Oliwia mi mówiła.
Ty mi się tu Oliwią nie zasłaniaj. Ona się uczy i potrzebuje twojej pomocy.
<laughs>
Idź to jeszcze raz przejrzyj. I przestań mi tu ryczeć, bo mnie szlag trafi, nie znoszę tego.
Do roboty!
Po reprymendzie Julia została dłużej w pracy, aby poprawić umowę.
O, konie tam biegają w kółko.
Stadnina koni, Mhm. Patataj, patataj.
Ciężka praca wydawać pieniądze, co?
Czemu ty zawsze musisz być taki złośliwy?
A ty musisz ciągle narzekać?
Ależ oni się kochają.
Ale to przecież ty zabroniłeś mi iść do pracy. Głupia byłam, że cię posłuchałam.
A gdzie ty byś tą pracę znalazła? No raczej nie u mnie w firmie.
<laughs> Aga, co ty robisz? No.
Jak jej powiedziałam, że ma przygotować umowę, bo jej kazałeś, to zajęła się zamówieniami, bo uznała, że ja sobie z tym nie poradzę.
Oliwia, czy ty czasami nie koloryzujesz?
Tak.
Nie.
Julka nie mogła czegoś takiego powiedzieć, wiesz?
Widzę ten błysk wokół niej.
Ma błysk.
Ma. 100%.
Jak będziesz potrafiła sporządzić takie oferty, jak Julka, to będę z tobą poważnie rozmawiał.
No.
Ale ja jeszcze nie skończyłam.
Ale ja skończyłem.
<laughs> To jest prawdziwe małżeństwo, to nie jest fikcja.
Ale je wyjaśnił.
Co robisz na moim komputerze?
A wiesz co, potrzebowałam wydrukować naszą licencję.
Zamiast kursora pewnie jej jakiegoś psikusa zrobiła.
Mam na nim ważne dokumenty i nie chciałabym, żeby coś im się stało.
Za kogo ty się uważasz? To nie jest twoja firma, tylko mojego ojca, więc przestań się tu panoszyć.
Ja jestem prawą ręką twojego ojca. Albo lewą.
Coś ty najlepszego narobiła.
Kto to kurwa napisał?
W celu zachowania najwyższych standardów obowiązujących w naszej firmie jesteśmy zmuszeni odstąpić od podpisania z państwem kontraktu na spedycję międzynarodową.
No.
Jak do tego doszło, nie wiem.
Wysłałam tylko to, co ustaliliśmy i to wszystko.
Co to? Jakie to są praktyki?
To naprawdę nie jest moja wina, ja to jakoś wyjaśnię.
Nie, ty już nic nie wyjaśnisz. Zwalniam cię!
Pakuj się! Wilczy bilet.
Może trochę zaszkodziłam interesom firmy, ale za to pozbyłam się Julki.
Co żeś kurwa narobiła?
Ja.
Oliwia stara się ukryć zadowolenie z tej sytuacji podczas rozmowy z księgową, panią Basią.
Też mają mikrofalówkę w firmie.
Już dzwoniła do swojego znajomego.
Jakiego znajomego?
Zna tam jednego z handlowców i poprosiła go o pomoc.
Jeśli chodzi o obsadzenie roli księgowej, dobrze sobie się sprawi.
Bardzo dobrze.
Po prostu muszę wiedzieć, jak to się stało. Przecież wszystko miałam dopracowane.
Powiem ci, ale...
No nie. Sherlock Holmes.
Będziesz mi winna przysługę.
Jasne, tylko w granicach rozsądku.
Znasz mnie. Kolacja wystarczy.
<laughs>
No ja normalnie nie wierzę, że mogła to zrobić.
Kto?
Tylko ona miała dostęp do tego maila.
On jest do Sławka Peszko podobny.
Tak, tak.
Poczekaj, napiszę do Oliwii SMS-a.
A ona tam kitra się z tyłu. Zobacz. Dobra intryga.
Oliwia, jak możesz, co? Co ja ci niby takiego zrobiłam?
Nie mam pojęcia, o czym mówisz.
Wyjdzie na jaw wszystko.
Robi w tej branży od lat.
To jest dobra pracownica.
Niczego nie wysłałam. A ojcu nie spodobają się te kłamstwa.
Ależ ona dobrze gra.
Tak.
Perfidną.
Kamery przed firmą. Można zobaczyć, kto o której przyszedł do pracy.
I to jest dowód na to, że wysłałam jakiegoś maila?
Sucz.
Co ty do mnie masz, co?
Rządzisz się w nie swojej firmie.
Ona jest za dobra do filmów.
Że tylko udajesz taką porządną i uczciwą.
Zobacz, tak ustami porządną zrobiła.
To było tylko zwykłe spotkanie. Próbuję uratować ten kontrakt.
A ja powiem ojcu, że byłaś z nim w zmowie i zaplanowałaś sabotaż tej umowy.
Krąży w ręku złoty pieniądz.
Ona zajmowała się kontraktami, umowami, kontaktami z klientami.
Była mułem. Pracowała na wszystkich.
Wiadomo, jak to się skończyło.
Chyba na twoje studia pracowała.
Nie na twoje kolczyki!
Na więcej jej pozwalasz i tolerujesz to jej niedbalstwo.
Bardzo ładne ma oczy.
Ładne.
To, że jesteś moją córką, nie znaczy, że masz jakiekolwiek fory.
Teraz to się po prostu czepiasz, wiesz?
Nie, kochana. W pracy to jestem szefem, a nie niańką.
Kurwa, ale on się ma z nimi, no.
Dobrze gra. To jest prawdziwy szef filmu, prawdziwy.
Postanowiła być czujna i obserwować uważnie ojca. Chce dowiedzieć się, dlaczego faworyzuje Julię.
Ojej.
Ależ skiecka dobra.
Za duże buty miała.
Musisz znaleźć sobie kogoś na moje miejsce.
Nie no, nie możesz mnie teraz zostawić, no co ty?
Nie wiesz, jakie mam wyrzuty sumienia. Ja nie sypiam po nocy.
Przestań, ani słowa więcej na ten temat. No.
O, tak zwana kreatywna księgowość.
Znasz ją przecież bardzo dobrze i wiesz, że wszystko sprawdza dwa razy. Powiedziała, że nie dotykała tego pliku.
To jest stara miłość jeszcze z liceum.
Żartujecie sobie? Co tu się dzieje? Co to znaczy, że nie możesz Julii zwolnić?
Córeczka? Tatuś nie gra tak jak córeczka gra na trąbce?
Ho, ho, ho!
A ty co, podsłuchujesz?
Na korytarzu wszystko słychać.
Martyna, weź dzieci!
Ale twój ojciec nie ma ochoty nawet jej zwalniać. Julia jest bardzo dobrym pracownikiem, a teraz ciężko w tych czasach o takich ludzi.
No właśnie. Nie ma ochoty, czy nie może?
Tak.
Pani Basiu, dlaczego wy wszyscy robicie ze mnie idiotkę?
Bo może jesteś nią.
Może po prostu jesteś idiotką.
Ja się dowiem, co ona kombinuje i ją zniszczę.
Nie możesz jej tego zrobić. Julia to twoja siostra.
Kurwa, i na to czekałem. Na to kurwa czekałem.
To są te zwroty!
To jest to. To jest to, kurwa.
Pani Basiu, kiepski żart, naprawdę.
To nie jest żaden żart.
Brawo!
Ja wysiadam.
Zdejmuję.
Dawaj, lej sztamajzę.
Oliwia natychmiast wróciła do domu i o wszystkim opowiedziała matce.
No nie są podobne do siebie.
No nie no.
Co za gówniany dzień dzisiaj.
Poczekaj! Poczekaj, co się będzie działo.
Już wiem, czemu nie możesz zwolnić Julki.
Nie no, proszę cię, no ja nie będę w domu rozmawiał o pracy. No.
Gdzie obiad, gdzie piwo?
Julia jest twoją córką.
Gdzie Eurosport?
Co wam znowu do tych łbów strzeliło, no? Weźcie się, dziewczyny, opamiętajcie.
Co tu się dzieje?
No nie.
Mało dzieje się w pracy? No musisz jeszcze jątrzyć?
Przysięgnij, że Julia nie jest twoją córką.
Przysięgam, no. Może być?
Może być? Może nie być! Może być, a może nie, no.
No teraz daj mi w końcu coś zjeść.
To odsmażę ci pierożki.
No! <laughs> To jest to. Bo jakby powiedział, że jest moją córką, to by pierożków nie było.
Przychodzi do mieszkania Julii, gdzie zastaje jej matkę, Mariannę.
Marianna.
Pracujecie panie razem?
Tak, tak. Julka jest bardzo szanowana w firmie.
Mhm. Szczególnie przeze mnie.
Rozstaliśmy się z ojcem Julki zaraz po jej narodzinach.
Aha.
Ja się nie przedstawiłam. Jestem Oliwia Wiktorowicz, córka Krzysztofa Wiktorowicza, szefa Julki.
Oho! Oho! Zaczyna się! Tak.
Wybacz, ale źle się czuję.
A powiedziałam coś nie tak?
Tak, tak. Ależ ona jest dobra.
Cześć, ja przyjechałam przywieźć ci dokumenty.
To aż takie pilne?
Ta, na wczoraj. ASAP.
Matka Julki, jak tylko usłyszała o moim ojcu, zaczęła się denerwować. To mogło oznaczać, że faktycznie mieli kiedyś romans.
Zobacz, jak ona tymi ustami tak.
Tak, tutaj ta gra, synchronizacja ust i oczu, to jest wzór.
I oczu.
Ona mogłaby to wykładać w szkole aktorskiej.
To jest bardzo wysoki poziom.
Następnego dnia Oliwia wstała wcześniej niż zwykle.
Nie, no.
Oj, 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 oj.
No i trochę się zdenerwowała, jak wspomniałam o ojcu.
No nic dziwnego, bo podobno naciągnęła go na kasę.
O kur...
Pracowała u niego krótko, ale zrobiła jakiś przekręt, no i musiał ją zwolnić.
Kurwa.
Co za historia.
No tak, no ale zostaje nam Basia. Myślisz, że kłamała?
Wiesz co, z Basią ostatnio coś kiepsko.
Cały czas trzeba jeszcze myśleć o tej księgowej.
Postanowiła przeszukać archiwum w jej pokoju. Chce sprawdzić dokumenty Marianny Nowak, matki Julii.
Szkula, szpiegula.
Co za oszust. Matce mówi, że Marianna go okradła, a sam jej podpisuje odprawę.
Rób zdjęcie, kochana, szybko i matce wyślij.
Na grubszy klops. Tak.
Ty byś była znakomita, ty byś mogła w Ojcu Mateuszu grać.
A tu co?
A co tam? A to co?
Jedna zwolniona dyscyplinarnie przez parę lat. Ciekawe za co.
Za jajco.
Co ty tu robisz? Pracuję. Zresztą mogę robić co chcę. Nie zapominaj, kto jest z kim w tej firmie.
<laughs>
Mhm.
Znalazłam to w dokumentach kadrowych.
200 tysięcy?
Ależ ona dobrze mruży te oczy.
Mhm.
Kurwa mać.
Jeżeli to prawda, że ojciec miał romans z matką Julii, a ona jest moją siostrą, to...
To jest twoja siostra. Wszystko się zaczęło od Marianny.
A kto to była Marianna? A matka.
Twój tata był jedynym dużym pracodawcą na całą okolicę.
No i jedynym buchajem chyba też w okolicy.
I wtedy Marianna Nowak pojawiła się w pracy. Była młodziutka i naiwna. Twój ojciec ją wykorzystał.
Mieli romans?
Nie.
Układ.
Zapłacił jej za milczenie. Kolejne dziewczyny nie miały już takiej szansy.
Kolejne?
O, to ile ja mam sióstr?
Co tu się dzieje? A ja go miałem za dobrego szefa.
Namawiał te kobiety do seksu, groził im, zastraszał i szantażował.
Znowu seks i szantaże.
Nigdy cię o nic nie prosiłam. Sama ją wykształciłam. To naprawdę fajna dziewczyna. W środku jest CV.
Pani Basiu, to jest jakiś obłęd, ja przepraszam, ale...
This is madness.
Dziewczyna postanowiła skontaktować się z Amelią Piątek, kobietą dyscyplinarnie zwolnioną przez Krzysztofa.
Dzwoń.
No, dzwoń, kochana, dzwoń.
Nazywam się Patrycja Borkowska i jestem pełnomocnikiem kobiet niesłusznie zwolnionych w firmie.
Ta jak kręci makaron.
Zostało pani wręczone zwolnienie dyscyplinarne.
W końcu ktoś się dobrał do dupy tego palanta.
Dobra jest.
Jak mam ci ufać, skoro ciągle unikasz rozmowy?
Unikam, bo mam ważniejsze rzeczy na głowie.
Ależ on gra.
Nie będziesz mnie obrażała w moim własnym domu.
Ta, pakuj się.
Też mam tu coś do powiedzenia.
Właśnie, że nie masz!
Krótko.
Tato, przestań na nią krzyczeć i daj jej spokój!
Daj spokój!
Przestraszył się.
Julia naprawdę jest jego córką.
Oliwka, czy ty myślisz, że jestem głupia? Że nie wiem, że on cały czas kręci?
On jest ruchaczem tak jak twój kot.
No.
Oliwia, podając się za prawniczkę, przyjechała na spotkanie z Amelią, byłą pracownicą ojca.
O, teraz to będzie na grubo.
Na jakiej podstawie została pani zwolniona?
Rażące niedopełnienie obowiązków służbowych.
No tak, no i za to się wylatuje z pracy.
A konkretniej?
Konkretniej nie miałam ochoty sypiać z szefem. Kiedyś w sobotę powiedział, że...
Józefosław!
O!
Żebym przyszła do pracy, że potrzebuje mojej pomocy. Zgodziłam się. Nikogo nie było w firmie. Nie wiem, musiał mi dosypać czegoś do picia, bo nie mogłam ustać na nogach. Kręciło mi się w głowie.
Już tu nie pracujesz. Nigdzie nie znajdziesz pracy.
Ty widziałeś, jaką miał twarz?
Dlaczego pani kłamie?
Słucham? Wypraszam sobie.
Jestem córką Krzysztofa Wiktorowicza.
Ty bezczelna gówniaro. Jak śmiałaś?
Yeah!
Co z was za ludzie?
Kurwa.
Zdradzał mnie jeszcze zanim ty się urodziłaś. Przecież ta cała Julka jest starsza od ciebie.
Zło, zło, agresja.
On te kobiety wykorzystywał, szantażował i zmuszał je do seksu.
Tutaj nie będzie happy endu. No nie.
Nie, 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 ja w to w ogóle nie wierzę. To są jakieś kłamstwa.
Podobno robił im zdjęcia. One muszą tu gdzieś być. Pomóż mi ich szukać.
No ale przecież nie byłby taki głupi, żeby zostawiać to gdzieś w domu, no.
Kurs na to, że będą w drugiej szufladzie wynosi 1,1.
Tu są płyty, tu są płyty.
Dobra, trzecia szuflada i są.
Oliwia tam pod biurkiem. Co to jest?
No nie mów, że ją wypatrzyła z tej wersalki, proszę.
Co to jest?
Lepiej, żebyś tego nie widziała.
Nie, pokaż. Boże, co to jest? Nie, ja go zniszczę. Tym razem go zniszczę. On jeszcze nie wie, na co mi jest stać.
Co tu się dzieje?
Co tu się kurwa mać dzieje?
Całe życie go chronisz. Mów, gdzie on jest. Krzysiek?
Stary!
No ale nie krzycz, przecież to nie jest jej wina, tak?
Częściowo jej. Przecież jeżeli go się bała, mogła anonimowo napisać na tego drania.
Ja już się denerwuję. A nie pracowałem w tej firmie, a już się denerwuję.
Nie daruję mu, rozumiesz? Gdzie on jest mu wreszcie?
Naprawdę nie mam pojęcia.
Schował się pod biurkiem. A to kto?
Nie, nic nie mówił, ale pytał wczoraj adres Julki.
A właściwie to gdzie ona jest?
Mówiła, że będzie później, ma coś pilnego do załatwienia.
Może jakaś sekretarka?
Oliwia z matką niezwłocznie pojechały do mieszkania Julii.
Come on.
W drogę.
Let's go.
Oho.
Oho.
Zaprzeczysz, że Julka jest moją córką. Rozumiesz do cholery czy nie?
Dawaj, wchodzimy na grubo.
Tato! Co ty tu wyprawiasz?
A co wy tutaj robicie w ogóle?
Rozmawiałam z Amelią Piątek, powiedziała mi, co się działo w firmie.
To nie byłam jedyną?
Co?
Wy jesteście wszystkie głupie i naiwne.
Zrobić tej kobiecie dziecko i wyrzucić ją na zbity pysk jak psa.
Mamo, to prawda?
No kurwa mać.
On jest moim ojcem?
Odzywaj się!
Dlaczego nic nie powiedziałaś?
Dał mi pieniądze. Powiedział, że powinno wystarczyć.
Zobacz, jak on gra! Zobacz, jak on gra!
I na twoje słowa wszyscy się dowiedzą, jaka naprawdę jesteś.
A potem...
Tak,
On chyba nie był szczęśliwym człowiekiem nigdy.
Nie, no ja nie będę uczestniczył w tej całej szopce.
Co tu się Boże dzieje jedyny?
Chociaż raz zachowałbyś się jak facet i przyznałbyś się do błędu.
A ty się gówniaro nie wtrącaj, bo to nie jest twoja sprawa, rozumiesz?
Nie, to ty się zamknij i wynoś się stąd.
Kurwa. Co tu się dzieje?
Matka Oliwii zmusiła męża do przepisania na nią firmy i wystąpiła o rozwód z orzeczeniem o jego winie.
Wiem, że dobry odcinek, a nagle z dobrego stał się po prostu horrorem.
To za pierwszy duży sukces.
Dokładnie. Za nas.
Za kobietę.
Siostrzyczko.
Jesteście rodziną przecież.
Julka.
Wypierdalam cię z roboty za picie w pracy. Won!
Już ja tego na pewno dopilnuję. No nic, dziewczyny, teraz do roboty, bo czas to pieniądz.
To jeszcze raz.
Były zwroty akcji, czyli to, co bardzo lubimy. No i chyba jeden z lepszych odcinków, jeśli chodzi o grę aktorską.
Tak.
Ojciec grał znakomicie.
Rewelacyjnie.
Znakomicie.
Oliwia?
Oliwia perfekcyjnie.
Perfekcyjnie.
Taki mój apel, no, jeżeli potrzebujesz aktorki, która jest efektowna, jest atrakcyjna, niesamowicie gra, wciela się w tę rolę, kiedy musi być taką żmiją, jest żmiją, kiedy musi jątrzyć, to jątrzy, kiedy szukać musi, to szuka.
Gra miną, przeżywa. Kiedy przytulić, to przytuli.
Niesamowicie dobrze grała. Naprawdę tutaj dwie główne nagrody. Złoty Jarmuż zdecydowanie i dla Wiktora. Wiktor to był? Ojciec to był Wiktor.
Chyba tak.
Wiktor i zdecydowanie Oliwka.
Tak, Oliwka tutaj.
Ale w ogóle chyba trzeba pochwalić, bo w tym odcinku naprawdę gra aktorska była trudny temat, różne zwroty akcji, meandry, ale trzeba pochwalić aktorów.
Chyba żartujesz, tato, przecież ja też mam skończone studia.
No i co z tego, ale brak ci doświadczenia.
Jak jej powiedziałam, że ma przygotować umowę, bo jej kazałeś, to zajęła się zamówieniami, bo uznała, że ja sobie z tym nie poradzę.
Oliwia, czy ty czasami nie koloryzujesz?
Chociaż raz zachowałbyś się jak facet i przyznałbyś się do błędu.
A ty się, gówniaro, nie wtrącaj, bo to nie jest twoja sprawa.
Ale komu by tutaj dać bawole oko? Tutaj mam chyba większy problem.
A w tej retrospekcji ten młody Wiktor.
Młody Wiktor, no tak, <laughs> no, zdecydowanie on, ale on za mało tutaj gra.
On jakby był konkurs w grę w kamienną twarz
On by wygrał, on by miał mistrzostwo świata.
i ten jego wyraz twarzy. Chyba księgowej też jeszcze można dać.
Tak, może ta księgowa.
Księgowa, zwróć uwagę, księgowa w tej scenie, kiedy tam przyszła jego żona.
No ale księgowe z reguły to nie są kobiety, no, które tam odnajdują się na ekranie, no.
Ale ona miała grać kobietę, która miała na sobie brzemię tajemnicy przez wiele lat utrzymywanej.
To nie chciała się...
Zabrakło mi emocji. Ode mnie bawole oko idzie dla księgowej.
Powinna bardziej, że 30 lat dźwigania tego na własnych barach, to człowiek zgarbiony musi chodzić.
Bardziej. Dokładnie. To było brzemię.
W kościach powinno mu łupać, a tam nic.
Dokładnie.
Już dzwoniła do swojego znajomego.
Jakiego znajomego?
Zna tam jednego z handlowców i poprosiła go o pomoc.
Ja się dowiem, co ona kombinuje i ją zniszczę.
Nie możesz jej tego zrobić. Julia to twoja siostra. Ja wysiadam.
Zdejmuję.
Odcinek dobry, trzymający w napięciu, ze zwrotami akcji.
Przepraszam.
Zdecydowanie jeden z najlepszych aktorów, jakich spotkaliśmy na swojej drodze w serii Jak Żyć, to był właśnie dzisiaj Wiktor.
Tak.
Grał po prostu takiego starego sknerę, takiego bydlaka i grał dzisiaj.
Bydlaka. Tak, wygrał.
I wygrał, no.
Było emocjonalne Eldorado, które po prostu byliśmy tym Eldorado, a potem Eldorado przebiegły konie.
Nie no, roller coaster, no. Ja się czułem jak w wesołym miasteczku, jak to jest do góry, do dołu, do góry, do dołu. Także dziękujemy za dzisiejszy odcinek.
Tak jest.
Pamiętajcie o lajkach, pamiętajcie o naszym Instagramie, o Facebooku, a także o tym, że możecie zostać patronami naszego kanału. A jeżeli ktoś ma jeszcze pół piwa i chciałby je dokończyć, to niech dokończy, a tutaj na górze jest kolejny odcinek, który może w tym momencie obejrzeć.
To niech dokończy.
Także dziękujemy serdecznie. Widzimy się w kolejnych odcinkach Jak Żyć. Tam znowu będą emocje, zwroty akcji, zemsty, sekrety i tajemnice.
I sekrety rodziny.
Trzymajcie się, najlepszego. Cześć, pozdrawiamy serdecznie.
Dziękujemy. Tschüss.